Fani ostro krytykują Taniec z Gwiazdami. Szokująca reakcja Agnieszki Kaczorowskiej. W sieci wrze po ostatnim Tańcu z Gwiazdami. Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz pożegnali się z programem, a pod emocjonalnym wpisem tancerki pojawiła się fala reakcji. Część fanów wsparła celebrytkę, inni uderzyli w jury i produkcję. Zaskoczenie? Kaczorowska polubiła także te komentarze, które punktowały show. Co to mówi o nastrojach po odcinku i jak zareagowała branża? Kulisy gorącej nocy na parkiecie. Siódmy odcinek jubileuszowej edycji programu przyniósł niespodziewany zwrot. Duet Kaczorowska-Rogacewicz musiał pożegnać się z dalszym udziałem w tanecznym show. Eliminacja zaskoczyła nie tylko widzów, ale i samych uczestników, którzy do ostatniej chwili liczyli na pozytywny werdykt. Dzień po emisji tancerka opublikowała emocjonalny wpis, w którym podziękowała za najpiękniejszą przygodę i symbolicznie zapowiedziała powrót do domu. W sieci szybko zaroiło się od komentarzy, a fani zgodnie przyznawali, że finał tego odcinka był jednym z najbardziej poruszających momentów całego sezonu. Atmosfera po programie, jak relacjonowali internauci, była mieszanką ulgi, wzruszenia i niedowierzania. Wielu widzów śledziło pożegnalną przemowę Kaczorowskiej zarówno na żywo, jak i w mediach społecznościowych, komentując jej szczerość i klasę. To właśnie pod wspomnianym postem pojawiły się setki reakcji, od ciepłych słów wsparcia po gorzkie opinie dotyczące decyzji jurorów. Co ciekawe, wśród komentarzy polubionych przez samą tancerkę znalazły się również te krytyczne wobec programu, co dodatkowo rozgrzało dyskusję i przyciągnęło uwagę mediów. Wśród komentarzy pojawiły się także mniej przychylne opinie dotyczące programu i jego jurorów. Co zwróciło uwagę internautów, Agnieszka Kaczorowska polubiła część z tych wpisów, a niektóre dodatkowo opatrzyła reakcją w postaci czerwonego serca. To jednak nie koniec. Fani kontra show, werdykt roku i gromy na jury. W komentarzach pod wpisem szybko wykrystalizowały się dwie wyraźne narracje. Pierwsza skupiała się na wsparciu dla pary, pojawiały się podziękowania za autentyczność, emocje na parkiecie i widoczną pasję do tańca.
Druga, znacznie bardziej krytyczna, dotyczyła samego formatu programu. Widzowie wyrażali rozczarowanie punktacją, sposobem oceniania uczestników oraz tym, jak show kreuje swoje bohaterstwo i dramaturgię. To właśnie te głosy, wymierzone w produkcję, a nie w samych uczestników, Kaczorowska miała nagradzać serduszkami, co natychmiast zostało zauważone przez internautów. Dla części odbiorców ten gest stał się czymś więcej niż tylko kliknięciem „lubię to”. W ich oczach był subtelnym sygnałem, że również sama tancerka nie jest obojętna wobec krytyki i w pewnym stopniu ją podziela. Komentujący uznali to za rodzaj cichego przyzwolenia na dyskusję o kulisach programu i jego narracji. Z kronikarskiego obowiązku warto dodać, że pamiętny moment pożegnania, gdy Agnieszka chwyciła za mikrofon, tylko podsycił emocje. Internet podzielił się błyskawicznie, jedni byli wzruszeni jej autentycznością, inni zarzucali jej brak klasy i niepotrzebny dramatyzm. To była wyjątkowa przyjemność towarzyszyć wam. Dziękuję za waszą autentyczność, prawdziwe emocje, za waszą życzliwość, serca na dłoni i przede wszystkim szacunek. To była wielka przyjemność oglądać ciebie, Aga, w tańcu. Piękne historie i emocje pokazaliście z Marcinem na parkiecie. Oglądałam tylko dla ciebie w poprzedniej edycji, jak i teraz tylko dla was. Nawias otwierający kropka, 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 nawias zamykający. Nie będę więcej, skoro odpadliście i mimo że chciałabym jeszcze cię oglądać, nie zdziwię się, jeśli nie weźmiesz udziału w następnej edycji. Napisali niektórzy użytkownicy. Co dalej?